Liczby całkowite, naturalne, wymierne, niewymierne, dodatnie, ujemne, nieujemne, niedodatnie i jeszcze pewnie o czymś, o czym zapomniałem, ale w tym filmie oczywiście wspomnę. Czyli cała masa rzeczy, która w życiu realnym jest nieprzydatna, ale co cię czeka najprawdopodobniej na jakimś tam sprawdzianie, czy czymkolwiek, co będzie sprawdzało, albo kto będzie sprawdzał twoją wiedzę. Dobra, na początku wyjaśnię, co to są liczby od najprostszych, dodatnie, ujemne, po te wymierne, niewymierne i całą tą masę. Także niestety, ale to trzeba zapamiętać. Trzeba, jak tam chcesz, to w miarę przyzwoicie zdać. I od razu mówię, jak zapamiętasz to raz, to nie będzie się to za tobą ciągnęło i nie będzie miało dalszych reperkusji na egzaminie. Już mówię z doświadczenia, że jak ktoś nie opanuje tych definicji, no to niestety, ale i na egzaminie, i na maturze to się będzie ciągnęło w nieskończoność, także no albo sobie notatkę zrób, albo cokolwiek, nie wiem, to już w twoim interesie jest. Ok, i teraz tak, dodatnie, czyli jak sama nazwa mówi, no to będzie 1, bo to jest wiadomo plus 1, ale nikt nie mówi, że ma na przykład plus 1 złotych w portfelu, no bo to by było bez sensu. Czyli tak, dodatnie to będzie 1, 10, milion, 500, 600 i tak dalej, i tak dalej. Ale pytanie, czy 0? I teraz tak, to trzeba zapamiętać do pozostałych przykładów. 0 nie jest ani dodatnie, ani nie jest ujemne. Ujemne analogicznie, tylko mają być z minusem i również 0 do tego nie należy. I teraz to, co sprawia największe problemy, czyli niedodatnie i nieujemne. Co to oznacza? Najprościej sobie to przeczytać. Niedodatnie, ok, czyli broń Boże nie ma być przy tym plusa. Mają być w zasadzie ujemne, ale no to dlaczego to jest nazwane niedodatnie, a nie ujemne? Chodzi o to, właśnie o to 0. Jak wtedy mówiłem, że uważamy na to 0, tutaj jest nie inaczej. Niedodatnie, czyli nie ma być plusa. Czyli czy tutaj pasuje 0? A no właśnie, tutaj 0 pasuje. Podsumowując te moje myśli, tutaj zera nie ma, tutaj 0 jest. Jeszcze raz, niedodatnie, czyli takie, gdzie nie ma plusa, czyli typu minus 6, minus 1000, nie wiem, minus 16 i może być tutaj 0. Ok? To jest to najważniejsza różnica. I teraz nieujemne, no to analogicznie, tam gdzie nie ma być minusa, no to co? Może tu być, nie wiem, 1, może być 5, może być 10, może być 1000 i czy 0 może być? Jeszcze raz sprawdzam czujność. Jak najbardziej, bo 0 nie jest dodatnie, nie jest ujemne, ale jest nieujemne i jest niedodatnie. Wow, naprawdę podziwiam, jeżeli ktoś to naprawdę zrozumiał, ale najprościej tutaj jest 0, tutaj też jest 0, tutaj 0 nie ma. I nie musisz się bawić żadne w takie słowne meandry. Naturalne liczby, co to są? Naturalne liczby, a no i tutaj jest kolejny zgrzyt, bo oczywiście nie może być zbyt prosto. Naturalne to jest tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 625, 626 i tak dalej, i tak dalej. Czyli to są całkowite dodatnie. Ale teraz tak, czy 0 jest naturalną? I tutaj jest największy zawsze zgrzyt, największy sprzeciw, czy to jest naturalne? I teraz tak, od razu mówię, nie wiem, tak dziwne ci się wydaje, nagrywam film, o czym nie mam pojęcia. Powiem tak, jest już tyle powstało obozów, tyle wersji, czy 0 jest dodatnie, czy jest ujemne, czy sorry, co ja mówię, czy jest naturalne, czy nie jest, że nie będę odpowiadał za to, że teraz powiem tak, powiem 0 jest naturalne i potem będzie sprawdzian, czy cokolwiek, a babka powie, co ty, gdzie ty to 0 dałeś? Przecież 0 jest, no i teraz albo powie, że jest naturalne, albo jest nienaturalne. Podchodząc nieco bardziej profesjonalnie do tego, to autor książki powinien zawsze zaznaczyć w książce, czy on uznaje liczbę 0 jako naturalną. No i tutaj też polecam jednak przed sprawdzianem, czy przed czymkolwiek, albo na lekcji spytać, czy po prostu babka uznaje 0 za liczbę naturalną, czy nienaturalną. Także 0 tutaj dajmy, ale w takim potężnym nawiasie, ok? Bo mówię, zawsze będą dwa obozy, jedni powiedzą, że jest naturalne, niektórzy powiedzą, że jest nienaturalne, a ja nie będę ręczył za to, że komuś potem sprawdzian zepsułem. Spytaj babki i będziesz wiedział, będziesz miał spokój. Całkowite. Całkowite to uwaga, <laughs> teraz żeby było śmieszniej. Całkowite to są naturalne plus ich ujemne odpowiedniki, ale również 0, czyli tutaj może być minus 3, minus 2, minus 1000, minus 500. I teraz tak, 0 na 100% tutaj jest, tutaj bez żadnych kontrowersji, 1, 2, 3 i tak dalej i lecimy. Lecimy ile tam chcemy. No i to by była właśnie, to by były definicje. Potem jeszcze przypomnę, albo powiem po prostu, jakie to są liczby wymierne i niewymierne. A na razie zrobimy sobie to zadanie, czyli mamy przyporządkować do danego zbioru. Czyli takie coś może jak najbardziej się pojawić na sprawdzianie. Dodatnie, no to patrzymy, ok, dodatnie, czyli ma być po prostu, no tak naturalnie, no naturalnie, <laughs> akurat niefortunnie tego słowa użyłem, tak na oko, czyli 16, 18,3, no i teraz 0, uwaga, zgrzyt, pierwszy test, no odpowiedz sobie, dodajemy tu, czy nie? 0. Od razu mówię nie, 0 nie jest dodatnie i nie jest ujemne, czyli tego nie dajemy. Dajemy tutaj jedynkę i de facto to by było tyle z tego. Teraz ujemne, to znowu tak na oko, ok, minus jest tutaj, tutaj jest minus, tutaj jest minus, tutaj jest minus, nieważne, że są ułamki, minus to minus. No i w sumie, a no i dobra, jeżeli ktoś mi zwróci uwagę, to bardzo dobrze, nie wiem czemu tego nie dodałem tutaj dodatnich, także poprawiam się, takie drobne przeoczenie, ale no się poprawiłem. Ok, jeszcze tutaj zerknę, tak, to, to, to i pasuje. Mamy. Ok, dobra. Teraz niedodatnie. No to w sumie niedodatnie, tak jakby tak sobie użyć takiego skrótu myślowego, niedodatnie to w sumie są ujemne, Czyli przepisujemy to. I teraz kwestia tego zera. Przypominamy sobie, co mówiłem, czy może być tutaj 0, czy nie. No tutaj to 0 właśnie być może, bo 0 nie jest dodatnie, nie jest ujemne, czyli jest niedodatnie i jest zarazem nieujemne. Znowu takie, mówię, taki slalom językowy, ale no co poradzę, taki dział. I tutaj, no co ja zrobiłem? Nie to skopiowałem. Nieujemne, czyli w zasadzie dodatnie, ale jeszcze z zerem. Czyli to dajemy tutaj. Ok, teraz naturalne, czyli no to zero tutaj tak wadzi, dlatego to będę dawał w nawias. Naturalne, czyli dodatnie całkowite. No to 16. To nie, bo mam jakiś tam przecinek. Tutaj no 0. Dajmy to w ten nawias, że to trzeba dopytać. I co jeszcze? 1 na pewno. I w sumie to by było tyle. Całkowite. Całkowite, czyli najprościej mówiąc tak naprawdę prostym językiem, czyli takie, które nie mają w zasadzie żadnych udziwnień, są takie ładne, takie no, eleganckie, a mówiąc naprawdę formalnie, czyli całkowite to są liczby naturalne plus ich ujemne odpowiedniki, no i również 0. Czyli co? Bierzemy 5, raczej minus 5, bierzemy 16, to nie, to nie, 0. No właśnie, tutaj 0 dajemy na 100%, dajemy jedynkę i co? I to by było tyle. I to by było tyle z tego zadania. Idziemy dalej. Teraz to tam tutaj w dół. Zatem wymień wszystkie liczby naturalne mniejsze od 3. Naturalne, czyli no 0 w nawiasie, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ale to ma być mniejsze od 3. Naturalne, dajmy to 0, ale znowu 0 dajemy w nawias. To trzeba dopytać. Na pewno 1, bo to jest mniejsze od 3, na pewno 2. No i teraz pytanie, czy dajemy trójkę? Ma być mniejsze od 3. Mniej od 3, no to czyli trójka nam tutaj nie pasuje. Trójki nie dajemy. I to są te liczby. Te 0, 1 oraz 2. Teraz wymień wszystkie liczby całkowite ujemne mniejsze od minus 4. Dobra, całkowite i mają być ujemne i mają być większe od minus 4. Jak ktoś ma problem, żeby sobie to wyobrazić, to sobie wyobraża termometr minus 4 stopnie. Aha, czyli ma być nadal na minusie, ale ma być cieplej od minus 4. No to dobra, minus 4 nie może być, bo to ma być większe. Większe od minus 4, czyli na pewno nie minus 4. Czyli kolejna, bliżej zera to będzie minus 3. Minus 3 pasuje? Jak najbardziej. Czy minus 2 pasuje? Jak najbardziej, bo jest ujemne i nadal większe od minus 4. Dalej, minus 1. Dalej, i teraz tak, 0. Czy 0 jest ujemne? Ma być całkowita, ujemna. 0 nie jest dodatnie i 0 nie jest ujemne, czyli 0 już odpuszczamy. I to są nasze liczby. Minus 3, minus 2, minus 1.
Dobra, idziemy dalej. Wszystkie liczby całkowite większe od minus 3, ale mniejsze od 2. Znowu jak ktoś ma problem, żeby sobie to wyobrazić, termometr i teraz tak, mają być stopnie całkowite, większe od minus 3, czyli ma być cieplej od minus 3, ale zarazem zimniej od 2. No to co? Lecimy. Ma być więcej niż minus 3, czyli minus 3 nie może być, może być minus 2. Dalej może być minus 1 i idźmy tak sobie nawet tak bezpiecznie do 2 i zaraz będziemy myśleć. Czyli 0, 1, 2, no i w sumie i teraz zastanawiamy się, dobra, 0, 0 jest całkowite? Jest, pasuje, czyli 0 zostawiamy. Teraz pytanie, czy 2 ma być mniej niż 2. Jeżeli ma być mniej niż 2, no to sorry bardzo, ale na pewno dwójki nie będzie. Czyli to są nasze tutaj liczby minus 2, minus 1, 0 oraz 1. Ok, idziemy dalej. Idziemy dalej. Chwila, to mamy. I teraz tak. Jeszcze ze zbioru liczb takich i takich mamy ocenić, czy są naturalne, całkowite, czy wymierne. No i zanim wytłumaczę, jakie to są wymierne, to zróbmy po kolei. Naturalne. Naturalne, czyli tak, tak, tak. I dajmy rameczkę, a co? Naturalne. Czy to jest naturalne? No nie, no bo naturalne to jest z tym słynnym zerem, takie czy ma być 0, czy nie. 1, 2, 3, 4, 5 i tak dalej. Czyli to odpada. Minus 1,2 albo na minus 1,2, jak ktoś woli. No to na pewno nie jest naturalne. Oj, to 0, no niestety to 0 się pojawia. Od razu uprzedzam, na egzaminie raczej nie będzie takich kontrowersji, bo sobie nie wyobrażam, jakby zaraz było milion skarg, bo nikt nie określił w końcu, czy to 0 jest naturalne, czy nie, także na spokojnie, na sprawdzianie jeszcze może być, ale to się mówię, dopytaj babki. Wiem, że się powtarzam po raz kolejny z tym dopytaniem, ale to jest piekielnie ważne. Czyli może być 0, może być 1, może być no jeszcze 7, no bo już wiadomo, ujemnych nie bierzemy. Czyli tutaj mamy w zasadzie wszystko. Chwila, chwila, tak sobie spojrzę. Dobrze. Całkowite, czyli takie, które nie mają żadnych tam jakichś ułamków. O, i to akurat dobrze, że powiedziałem. Chodzi o takie dziwne ułamki, bo jakby na przykład była taka liczba, że mamy 5 piątych i powiedziałem przed chwilą żadnych ułamków. Oczywiście chodzi zawsze o to, trzeba mieć na uwadze, że najpierw, szkoda, że mówię teraz na końcu filmu o tym, a nie na początku, to zawsze trzeba jakoś przemielić i to, że mamy 5 piątych, a ja powiedziałem, że no żadnych ułamków, a całkowite to jest 1, 2, 3, 4, minus 4, minus 5, ale to trzeba inaczej zamienić. 5 piątych to jest inaczej 1, czyli to będzie również liczba całkowita, mimo że jest jakiś ułamek. Także pamiętamy, trzeba to przemielić, trzeba to przeliczyć i wtedy dopiero wydawać werdykt i przyporządkowywać do danych tam zbiorów. Czyli całkowite, co tu mamy całkowite, co tu jest całkowitą liczbą? To nie, to nie, 0 może być na 100%, 1, Minus 1, minus 19 i 7. Wiem, że szybko leciałem, ale no jak sobie tak zerkniesz okiem, ok, w porządku, no chyba to jest jasne. 3,08 całkowite, no nie, no bo jakby było 3, no to jeszcze, byłoby 4, to jeszcze, ale tu jest jakieś tam 0,8 jeszcze, a tego nie chcemy. Teraz wymierne, o właśnie. Żeby zrozumieć wymierne, trzeba wiedzieć, co to są liczby całkowite. Gdzieś miałem nawet definicję, bo lubię sobie tak patrzeć na te definicje, czasem jakie są niejasne i... A jednak tutaj tego nie mam, ale chwila, wpiszę liczby wymierne i zaraz powiem, jak to zapamiętać po prostu. Liczby wymierne. Definicja mówi, że to jest, no gdzie to jest? Aha, że to można, tą liczbę można zapisać w postaci, uwaga, ilorazu dwóch liczb całkowitych i zaraz, zanim Jezu, co to iloraz i tak dalej. Mówię najprościej, jak tylko się da. Wymierna to jest taka, którą da się zapisać w postaci ułamka i zarówno góra, jak i dół jest liczbą całkowitą. Czyli pytanie, czy taka jedna druga będzie liczbą wymierną? No tak, no bo do góry masz całkowitą, na dole masz całkowitą. No to jest elegancko. Ale pytanie takie, czy załóżmy 0,1 jest liczbą wymierną. No to się zastanawiamy, no to inaczej można zapisać w postaci ułamka, czyli będzie to 1 dziesiąta, no to co, 1 całkowita, 10 całkowita, czyli cała liczba jest wymierna. I jeszcze taki przykład, przykładowo mamy pierwiastek z 9, nie? Nie wiem, czy macie pierwiastki, ale dążę do tego, że zawsze tą liczbę trzeba przemielić. Nieważne, czy ktoś miał, czy nie, to inaczej jest 3, a 3 można zapisać w postaci inaczej, że to są 3 pierwsze. Do góry całkowita, na dole całkowita, czyli ta liczba jest wymierna. No to co? Sprawdzamy tutaj, czy są wymierne. 3 i 1, zaraz, 3 i 1 dwudziesta. Ok. Jak no to jest wymierna, to widać, ale wiem, że argument to widać się nie przekonuje. Można zapisać, że to będzie inaczej tak. 20 razy 3, 60, dodać 1, 61. Po prostu zamieniłem to na ułamek niewłaściwy. Do góry całkowita, na dole całkowita, no to pasuje. To jest na pewno wymierna. Minus 1,2 można zapisać, że jest to minus 12 dziesiątych. Nieważne, że jest ten minus, całkowita, całkowita. Pasuje. Czyli ja to dam tutaj. Wymierne. O, i teraz dobra, ciekawy przykład. Czy 0 jest aby na pewno wymierną? Tak, bo 0 można zapisać w postaci, no i 0 przez 0 nie, no bo nie można dzielić przez 0. Ale można napisać, że jest to na chociażby 0 dzielone przez załóżmy, nie wiem, 512, cokolwiek, no to daje 0, nie? I liczba 0 jest całkowita, 512 jest całkowita. No można tutaj podstawić dowolnie jaką liczbę, bo i tak ona da 0. No to 0 jest jak najbardziej wymierną. Minus 5 ósmych może być, bo góra jest całkowita, dół jest całkowity.
1, tak, bo 1 to jest inaczej 1, 1, po prostu 3,08, czyli 3,8. Można zapisać, że to jest inaczej 308 setnych. Jak ktoś nie miał dziesiętnych, no to trochę lipa, po prostu sobie pominie ten przykład. Góra całkowita, dół całkowity, czyli pasuje. No i w sumie no już nie będziemy rozpatrywać po kolei, bo to się rządzi tym samym schematem. Minus 1 też jest wymierną, minus 19 też i 7 też. W sumie nie wiem, czemu tu były wszystkie liczby wymierne, także dziwne zadanie. Jeszcze co to są liczby niewymierne? No to jest przeciwieństwo wymierności, ok? Jak coś nie jest wymierne, to jest z pewnością niewymierne. Jeżeli będzie na przykład, nie wiem, pierwiastek z 5, że to będzie pierwiastek z 5 pierwszych, bo można zapisać to tak, no to no sorry, ale góra no nie jest całkowita. I tak samo może być, nie wiem, pi, że pi pierwszych, pi to jest 3,14, no to to będzie na pewno niewymierne. Byłoby to tyle. Po środku widzisz playlistę właśnie do tego działu, czyli liczby rzeczywiste. Z tego będzie sprawdzian, jeżeli ten film oglądasz, także ja służę pomocą, masz na środku, zapisz sobie na później. Siemano.